W sobotnie popołudnie jedenastego października dwa tysiące jedenastego roku ulice Leszna opustoszały, nie kursowały autobusy, tramwaje ani nawet rikszy. Pielęgniarki odstąpiły od łóżek pacjentów, zamknięta została miejscowa atrakcja karuzela. A brak klientów w lokalnych sklepach monopolowych świadczył o tym, że wydarzyło się coś niezwykłego. Od godziny siedemnastej pubszopa przy ulicy Dąbrowskiego pękał w szwach. Miejscowy bonzo, Roch, organizował turniej Steela z wysokim wpisowym i skromnymi nagrodami. Mieszkańcy Leszna tłumnie przybyli, by podziwiać kunszt najwybitniejszych darterów Wielkopolski oraz Kwinta. W rozgrywkach grupowych nie doszło do większych niespodzianek, jednak to, co stało się później, do dziś pozostawało mroczną tajemnicą. Dlaczego Eli, który w grupie zdeklasował przeciwników, nie dotarł do finału? Czy zadecydował nieoczekiwany spadek formy, czy też turniejowa rozpiska została spreparowana? Prawdopodobnie nigdy nie poznalibyśmy odpowiedzi na te pytania. Jednak w ostatnich dniach pojawiło się kilka wpisów na forum D L D, po których przyparty do muru Roch postanowił ujawnić, co naprawdę wydarzyło się w szopie. Już dawno chciałem ujawnić prawdę, ale tak najzwyczajniej, po ludzku, brakowało mi odwagi. Teraz co prawda mi wstyd, ale też czuję wielką ulgę. Od pierwszego października dwa tysiące jedenastego do dziś nosiłem w sobie brzemię gwałciciela i mordercy. Leszno zawsze było w cieniu Poznania. Chciałem więc zrobić turniej, który by wygrał ktoś z nas, miejscowy. Nie spodziewałem się jednak, że przyjedzie też cyborg weteranów Eli. Poskładał mnie w grupie bez mydła. Czułem, że nic go w tym dniu nie zatrzyma. Stąd pomysł z matactwem przy drabince turniejowej. Mam nadzieję, że Eli mi wybaczy. Przepraszam też rodzinę i przyjaciół.
Co skłoniło pana do ujawnienia tego szalbierstwa? Nie ukrywam, że śledztwo, jakie prowadził ArNo, widziałem wpisy na forum. ArNo prędzej czy później by poznał prawdę. Przecież to człowiek żółwia, a ten kasy ma jak lodu. ArNo by mógł za jego forsę prowadzić dochodzenie latami. Żółwiowi ujawnienie prawdy też jest przecież na rękę. Moje turnieje mu nie pasowały. Zawsze jakieś terminy zajmowałem i on miał przez to mniejsze wpływy w Agawie. No cóż, takie jest życie. Też jestem szemranym biznesmenem, więc go po części rozumiem. Czy będzie pan jeszcze organizował turnieje w Lesznie? Na ten moment, jeżeli chodzi o darta, to jestem spalony. Może jakąś parafiadę zorganizuję, albo mistrzostwa koła gospodyń wiejskich w odzieraniu kur z pierza? Nie wiem, nie wiem, to wszystko jest zbyt świeże. Muszę od nowa nauczyć się żyć, a potem, cóż, no zobaczymy. Podsumowując, organizuje pan turnieje filantropowo? Jak najbardziej, ale jak odłożysz mikrofon na bok, to powiem, jak jest naprawdę. Jak byłem na stażu w Agawie, to żółw mi mówił, że bez kantów nigdy nie będę bogaty i nie zostanę bonzem. No to się czasem skręci jakieś matactwo. Musimy kończyć, bo mam zaraz wywiad dla telewizji. Całe życie byłem uczciwy. Jestem czysty jak łza. Turnieje organizuję, bo mam dobre serce i najczęściej nawet dokładam do interesu. Dziś na przykład przyniosłem z własnego mieszkania dywan, na którym będzie rozegrany finał pań. Powinienem dostać medal, a zamiast tego wciąż mi się wypomina, że matacze z rozpiskami.
Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana.